Cześć, witaj na kanale Kreatywna Intuicja Tarot i Coaching. Mam na imię Michalina. Jestem kreatywnym coachem. Każdego dnia czytam tutaj tarota w poszukiwaniu inspiracji, wartościowej refleksji, a także praktycznych wskazówek na każdy dzień naszego życia. Absolutnie nie przepowiadam tu przyszłości, bo uważam, że powinniśmy ją świadomie kreować, a nie wierzyć, że ona jest gdzieś z góry, cała zapisana i niezależna od nas. Mam nadzieję, że dzisiejsza sesja będzie dla Ciebie przyjemna i wartościowa i z góry dziękuję za łapkę w górę, za komentarz i za subskrypcję kanału. Karta na dziś to szóstka buław. Ja to nagrywam szóstego grudnia, więc szóstka jest tu podkreślona, może szóstka rezonuje z Tobą numerologicznie. Są też Mikołajki dzisiaj, więc trochę może energia jakiegoś takiego prezentu. Dzisiejszy dzień jest jakimś zwycięstwem. I możesz sobie teraz pomyśleć, co za bzdury. To kolejny szary dzień życia, tak? Nic się w moim życiu nie dzieje takiego, żebym czuł, czuła się zwycięzcą. I chyba w dużej mierze ta dzisiejsza refleksja jest właśnie dla tych, którzy tak myślą. Bo ja nie przewiduję tutaj przyszłości. Ja nie mówię, dziś odniesiesz jakiś wielki, publiczny triumf, tylko skocz na konia, tak? I dumnie zaprezentuj się życiu. Ale mówię, podnieś głowę i z dumą idź przez życie, idź z dumą przez dzisiejszy dzień i przez każdy dzień swojego życia. Bo to nasze życie składa się z takich właśnie codziennych, często szarych dni, a nie z jakichś wielkich, codziennych, publicznych sukcesów. Każdy kolejny, każdy zwykły dzień jest sukcesem, jeżeli przeżyjesz go dobrze dla siebie. Po prostu. To jest wszystko, co jest oczekiwane tutaj dla tego podstawowego sukcesu dla nas. Jeżeli przeżyjesz swój dzień tak, żeby kolejnego dnia, czyli jutro, nie mieć wobec siebie jakichś wyrzutów, bo wtedy będziesz wiecznie tkwić w dniu poprzednim. A to też nie jest dobry sposób na przeżywanie życia. Właściwie to nie jest wtedy przeżywanie życia, bo to nie jest życie, kiedy jest się cały czas w dniu poprzednim, którego już nie ma. Tak? Trudno będzie ci uznać cokolwiek za sukces przy zbyt wyśrubowanej definicji tegoż sukcesu. I ktoś na pewno uzna to za banał, ale jak nie nauczysz się rozpoznawać swoich najmniejszych zwycięstw, to nigdy nie doczekasz się tego wielkiego. Przeżyj swój dzień dobrze dla siebie. Zrób jakieś jedno zadanie ze swojej długiej listy zadań. Na pewno masz tam coś, co może poczekać. Zrób tą jedną rzecz, ale porządnie. Nie posprzątałeś całego mieszkania, ale ogarnąłeś porządnie kuchnię? Sukces. Pościeliłeś łóżko zamiast zostawić takie rozkotłowane? Sukces. Znajdziesz chwilę dla siebie dziś na zluzowanie, na oddech, może na przyjemność, a może na rozwój, jakąś naukę, na praktykowanie czegoś, to będzie kolejny sukces. Jeżeli mimo pogody pójdziesz na spacer czy jakieś ćwiczenia, bo to dobre dla twojego zdrowia psychicznego i fizycznego, kolejny sukces.
Może, nie wiem, zmienisz pościel znowu, mimo że tego nie cierpisz po prostu. To będzie kolejny sukces. Zamiast drinka wieczorem wypijesz herbatę, czy cokolwiek, kakao i pójdziesz wcześniej spać. Wielki sukces. I tak dalej. Punkt widzenia zależy od punktu siedzenia. Więc usiądź tak, usadź się w tym życiu tak, żebyś widział, widziała swoje osiągnięcia, zaczynając właśnie od tych najmniejszych, czy które uznajesz za najmniejsze, bo one w rzeczywistości chyba wcale takie małe nie są. Twoje nastawienie jest naprawdę bardzo ważne. Dopóki nie będziesz postrzegać siebie też jako człowieka wartego podstawowego szacunku, jako człowieka wartego szczęścia, sukcesu, to te rzeczy zawsze pozostaną poza twoim zasięgiem. Pamiętaj, że ludzie postrzegają cię i traktują cię adekwatnie do tego, jak się prezentujesz. Więc nie spuszczaj głowy, tylko patrz życiu, patrz ludziom odważnie w oczy. Ja nie mówię o jakimś agresywnym nastawieniu czy spojrzeniu, tylko po prostu patrz życiu i ludziom odważnie w oczy, bo wtedy też i ciebie ludzie i życie będą mogli zauważyć, będą mogli położyć na tobie swoje oczy. I tutaj to dzisiaj zostawiam. Dobrego dnia i do zobaczenia.